Siema, tu ja, TheBlueAron oraz Majonez. To jest świeży serwer, ja go stworzyłem. Będziemy nagrywali odcinki. W jakie dni, Marcin? Majonez?
W czwartki, we wtorki i w piątki będą i no czasami w weekendzie.
<laughs> We wtorki i... No, i... No, będą czasami w weekendy. Za bardzo na ten serwer nikogo nie będziemy zapraszać. Jedynie będzie jeszcze grał taki pewien kolega, on nie będzie z nami nagrywał, ponieważ on nie będzie z nami gadał na Skype'ie.
Chyba Macha.
No, Machat, jeżeli byście chcieli, to by mógł wystąpiać w odcinkach. Co tu jeszcze powiedzieć? O, nie będziemy wpisywając na komendy różne rzeczy sobie, że tak powiem, wyczarowywać.
Będziemy jak normalnie grać.
No. I też możemy zrobić coś takiego, nie wiem, czy Majonez, ty będziesz tworzył osobną sobie ten kanał na YouTubie, czy na przykład ty też będziesz coś nagrywał i ja to będę na swój kanał wrzucał. Nie wiem.
I chciałam powiedzieć jeszcze, że w piątki czasami będą takie dłuższe częściowe odcinki.
No dobrze, my sobie tutaj się osiedlimy gdzieś.
No to.
Nam się to podoba, nie wiem jak wam, ale nie będziemy tutaj mieszkać.
Mati, patrz, ile tam jest tego. Ja to idę zebrać.
No to idź tam. No, będziemy z powrotem nagrywać, jak już wybudujemy jakiś dom. Dobra, na razie siema wam. Siema wam, tutaj budujemy nasz dom. Nie tam, gdzie chcieliśmy, tylko tutaj wybudujemy.
Tak.
Chodź. Tu będzie taka ścianka, nawet teraz ją zrobię. I tu będzie nasz magazyn.
A ti przytopiony kamień, ale dobra.
No, później to zrobię. Tu będzie magazyn. Do niego będzie prowadziło parę pięter też w dół. Tu będzie nasza sypialnia. Tu będzie pracownia. I tu będzie się jeszcze szło troszkę dalej i będzie kopalnia już.
No i fajnie, no i Heil Hitler, no.
No, teraz następna będzie scenka, jak już skończymy budować, chyba że coś będzie śmiesznego. Dobrze.
No i Heil Hitler, no.
Zaczyna się dzień. A mi się podobają te księżyce, jak zrobili. Dobra, na razie, pa. Siema, to jest nasza kopalnia. A tutaj jest nasz kurczaczek, to będzie nasz patron tej kopalni. Kurczaczek, tak, on. I jego nie można zabijać. Co nie, Marcin?
Nie ma.
Zabiłeś go!
Patron. No.
Oż, ty będziesz miał pecha w kopalni.
No to zdążyłem wam pokazać, dobrze, to na razie. No siema wam, nie skończyliśmy budować, ale wymyśliłem coś takiego. Pierwsza sadzonka, którą dostaliśmy, to będzie miała tu honorowe miejsce i jak ona wyrośnie, to nie będziemy ścinać tego drzewa. Dobra, siema na razie. No siema, to jest nasza chata, w ogóle widzicie, obczajcie ją. Tutaj jeszcze balkon i w ogóle, dobra. Musicie to zobaczyć. Jezus! Jezus, co za brzydal! Aaa, zostaw mnie! Siema, to jest nasze drzewko, właśnie wyrosło. Tego drzewka nie będziemy niszczyć. One nawet tak fajnie wyrosło, że z każdej strony jest symetrycznie. Tak mi się przynajmniej wydaje. <laughs> No i tego drzewa w ogóle nie będziemy niszczyć, ani nic. Jezus, co to za brzydota! Gwałciciel drzew! Dobra, na razie. Uważajcie, Marcin to pała, ponieważ zaczął mnie bić i mnie zabił, ponieważ ja chciałem, bo on tak brzydko zrobił, że się woda lała i to tak brzydko wyglądało, to ja sobie wykopałem piasek, wsadziłem sobie, on mi znowu zabrał, <laughs> znowu zabrał ten piasek i znowu to tak brzydko wyglądało i
On kłamie, bo go rzuciła dziewczyna.
cicho być!
<laughs> On kłamie, bo go rzuciła.
I ja mu powiedziałem, oż ty pało, on wziął miecz i mnie zaczął bić i mnie zabiła ta pała.
No bo on go rzuciła.
Teraz zabijcie gnoja. Piszcie w komentarzach, że jest to frajer i w ogóle. Na mnie ty się stawiać. Dobra, na razie. Nagle majonez jest tutaj, a nagle jest tutaj. Majonez jest tu, a nagle jest tutaj. Jest?
Bo ty masz głupiego po prostu, bo jesteś
Zobaczcie sobie. Majonez jest zbugowany i brzydki, zobaczcie sobie. Patrzcie, patrzcie, Minecraft jest nawiedzony, zobaczcie sobie tutaj.
ale
Patrzcie, jest? Nie ma. Zobaczcie sobie, jest?
Znaczy coś ci się stało, bo ja nikogo tak.
Nie ma. Herobrine jest w Minecrafcie, dobra, na. No siema wam, o, to już ten domek jest prawie skończony, tylko tutaj jeszcze to trzeba dać. Tam jest nasze drzewko Julian. Julian to był Julian, nie? Nie. Zapomniałem.
No,
Jasiu, Jasiu, to był Jasiu. A zobaczcie sobie tutaj. Tu jest majonez, nagle tu jest. Widzicie? Herobrine w Minecrafcie. Dobrze, a teraz MTV Cribs, chodźcie, zobaczcie, obczajcie moją chatę. Tu są takie schody. Tutaj tych piecyków nie będzie i w ogóle, to się tu przeniesie. Tu idzie się coś takiego, tu ma być niby pokój gościnny, tu będą tamto, tu będą krzesła i takie w ogóle. Tu się idzie. Aha, sorry, tam na górze miała być nasza sypialnia, będzie, znaczy. Tu ma być taki pokój jakby gościnny. Tu jest pracownia. Tutaj kopalnia. Pokażę wam na dół.
A ja sobie tu kopię i robię nasze super drzewko.
No, tu jest. No. Majonez robi nasze super drzewko. Jak to się nazywało? Nie Julian, tylko ja zapomniałem.
Ale to będzie drzewko szczęścia.
No. Dobrze, chodź. Majonez znikł. Majonez, chodź się pożegnamy przed drzewkiem.
Dobra, chodź.
No ale weź mnie wpuść.
Nie.
No, jestem. Dobra. Chwila. Majonez. Majonez. Uj, z majonezem się coś stało. Oj, majoneza wyrzuciło chyba, wylogował się. No to ja się pożegnam bez majoneza. Na razie. Komentujcie, subskrybujcie i w ogóle na razie. I w ogóle jak chcecie oglądać, to też nagrywam serię single player. Wow. No to na razie.